Hej, cześć, z tej strony Retrox, witam was wszystkich na moim kanale, ze mną jest...
Trawaksy ty?
Co ty robisz?
Nie wiem. Słucham sobie.
A dzisiaj gramy w Soul Knighta razem. Yy, dawaj, dołączaj.
No wchodzę, tylko przyciszę muzykę.
A jesteś połączony z Wi-Fi?
No.
Dobra. Jak możecie zauważyć, że mam dziewięć tysięcy, patrz, jakie mam postacie. Tego tutaj przy, yy, przy telewizorze.
Ja mam to samo jak coś.
No i mam księdza. Ja gram cały czas księdzem.
Ja mam dziesięć tysięcy, to... Ej, co robiłem z tym hajsem?
Nie wiem.
Nie wiem, kupiłem sobie jakąś postać na odcinku.
No dobra, no dobra, czekam na ciebie.
Ja kupię sobie na swoim odcinku.
Siema, siema.
Siema.
O, no, możemy jechać.
Ja, jedziemy.
Jedziemy.
Dzisiaj złapa, złapałem tego w Pokemonach, jak to? Ka- no, Kajema.
Kyurema.
Nie, niestety Retrox niestety nie, nie mógł, bo pasa, bo musiał dzisiaj y, ups, y, robić rajd, rajda na Absola, jeszcze go nie, nie, nie zbił, nie?
Kyurema, nie wiem. Raid Passa nie miałem. Robić rajda na psola.
To było takie <laughs> ruda.
Oczywiście yy, pamiętajcie, żeby zasubskrybować kanał. Oczywiście kliknijcie też dzwoneczek, aby nie, nie przegapić żadnego kolejnego odcinka na tym kanale.
Na moim. E, a tak, y,
I też wpadajcie na kanał Trewaxa, Pawci X X, oczywiście też subujcie ich.
no, całą naszą ekipę.
Ekipa Thunder.
A i Pawci X X jest z naszej ekipy Thunder, nie?
No bo oficjalnie nasza ekipa nazywa się Thunder.
Nazywa się Thunder. Ja chcę, ja chcę, ja chcę, ja chcę.
Uuu. Nie, nie, nie.
Nie mam hajsu.
Aha.
<laughs> Ja idę szybko po hajs. Ja chcę mieć tą świnię.
Już cię tepnie.
Nie, nie, nie tepaj. Aha, dobra, tepaj.
Tyk.
Dawaj mi to. Ja chcę hajs tych typów. Ja chcę pieniążki.
Pin...
Proszę piętnaście hajsu. I będzie git.
Wiesz, że wie, jak zobaczysz, że ja będę miał tego kunia.
Kunia?
Jest! Lecę!
Masz? A nie masz hajsu! Masz czternaście.
Nie, jednego końca ci brakuje.
A ja mam szesnaście.
No to kupuj to.
Uwaga.
Kupiłeś?
No, no, no.
Patrz, jak pędzi.
Mm, mm.
Pokaż swój atak. Fajne, fajna jest ta świnia, bo ona ma nieskończony atak.
Mm.
Widzicie, jeździ jak ból.
Mm. Nie, gdzie? Do portalu.
Tam nie ma portalu. A, już do, no tak, już do portalu jedziemy. Aha, po co ja leczenie tam postawiłem?
Gość jest.
Ja się jeszcze fanty chcę napić. Nie wiem, to nie fanta. Mhm, mhm. Mogę kupić sobie potę?
A, mój, mój piesek! Nie no, nie pies, ale... Ja idę, ja idę... Aha, mam jeden pieniążek, a chciałam go uleczyć.
Ja się muszę się uleczyć.
Ej, a no tak, przecież mam le... Czemu? <laughs> Ja chciałam go uleczyć.
Ale nie da się jej leczyć. Bo ja walczę.
Znaczy wiesz, ale miał mało H P.
O, boss! Boss!
Znaczy nie taki...
Yy, nie taki mocny, no.
Dzięki za shotguna.
Tam jest wykrzyknik, co tam jest?
Patrz. <laughs> To do... O nie, ja tego nie, nie, to jest zła wymianka, się wydaje.
A, to jest ta wymianka. Znaczy, no dobrą, ale jest taka, wiesz...
Taka wiadoma, co, co trzeba.
Droga. <laughs> A, ja się pomyliłem, że ja myślałam, że jestem tobą.
No wal mnie, no. Dziękuję. Jakiś baron do ciebie dzwoni.
Jakiś balon do ciebie dzwoni.
A, no i znowu, nie, no shotgun. Nie, nie trafiłem. Jak coś to nie prukam. Aha, leżę.
Ty będziesz... Spoko, ja nie prukam. Gdzieś nie prukam.
Ja nie prukam. No czemu ty przytrzymujesz?
Aha, zap- ja zapomniałem.
I jeszcze walnij sobie ulcika. I ja też ci dam ulcika. Jesteśmy uleczeni.
Jej, jesteśmy kwita.
To jest, na, to jest, to jest najlepsze... Nie, no to jest najlepsze, nie? Idziesz do portalu?
Że atak? No.
Ale to jeszcze coś jest. Ty.
Co tam było?
No sklepik!
No po co kupywać sobie kolejną świnię?
O, ej, to ten typek.
Ej, no ten co my mamy go.
Ale nie mówię.
Siema.
Jest z nami, kupiłeś go?
No bo ja go kupiłem.
Aha.
Nie, ja, ja nie straciłem w ogóle hajsu. Nie wiem, ile ja miałem. Dobra, nie wiem, czy straciłem, czy nie straciłem, nie wiem.
Dobra, shotgun.
Clear.
Jakiś.
Dobra, dawaj do wykrzyknika.
Jakiś retrox do ciebie dzwoni. On, ej, to... Patrz, wy, wypadły ci dwa drewna.
<gasps> Ale ja nie wziąłem, ja, ma, ja nie mam broni. Ja, co, czym ja biję? Magiczną łapą?
Ej, no. Ale bez sensu, po co to kupiłeś?
A da się jeszcze wymienić, co?
Ej, co? A ty masz to drewno? Nie wziąłeś czy wziąłeś?
Nie, ja wziąłem. Poczekaj, da się to wymienić?
Ha, ja też mam.
Ty nie da się wymienić, ale dupa.
<laughs> Stracił broń.
Nie no, pewnie na, na następnej bitwie oczywiście odzyska, no.
Ej,
Znaczy tak myślę.
Ej, dobra, dobra, ja tutaj...
Chest. Ale ja nie wiem jak... Nie wiem jak się to otwierało.
Jakiś baron do ciebie dzwoni.
Dobra, dawaj, wbijamy.
Ja tutaj chcę manę z tych skrzynek. No ja nie wierzę.
Elo. <laughs> Hi, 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 hi.
Jakiś baron do ciebie dzwoni.
Aha, ja leżę, bo mam bardzo słabą broń.
Bochoń. Aha, nasz pomaga. Galactios Exiami
Leconko. Dzięki, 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 dzięki. Weź postaw, bo ja się nie uleczyłem do końca. Jej, jej, jej.
A, zapomniałem, że przecież nagrywam X D.
Co ty, a co?
<laughs> Zapomniało mi się.
A tam, a już byliśmy na skrzynce.
Dobra, już.
Go! Tip, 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 tip.
Łatwo? Ja biorę to. Critical.
Nie wiem, co ja wybieram.
Damage.
Mam trzydzieści trzy coins. Ja, ja wydam na coś lepszego.
O, Energy Potion, dziękuję, przydało mi się. E, nie, proszę, tylko nie w bomby, bo tam są bomby na środku. Shotgun? <laughs>
Gdzie ktoś jeszcze jest?
A, tu kwiatek jakiś.
A tu jest kwiatek jakiś. No.
A, bo zaraz ginę.
Trzymaj leczenie.
Aha, ja leżę. A jak tam? <laughs> Jak tam?
Hello.
Uważaj, bo masz trzy H P. Ej, ty masz... A, bo ty sobie go ulepszyłeś.
No niechcąco. Ale...
Ale to dobrze, bo masz plus jeden życie.
No.
To ja też sobie ulepszę.
Ale nie chciałem so-, nie, nie, nie chciałem ulepszać.
Aha, ja kupię sobie jakąś postać i jak starczy mi, to go ulepszę. Wiesz?
Od razu?
No. Speedrun.
Dobra, jesteśmy i mamy małego pomocnika.
No.
<gasps> Patrz! Trade!
A, trader, no.
O, patrz, patrz jak strzelam. Pi, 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 pi. Pa. Strzałami strzelam, tak jak w Minecraft.
A, nice.
Dobra, idziemy. Jesteśmy i pierwsza bitwa już wzięliśmy, wzięliśmy.
No, w czwartej tej turze, nie?
Opowiedz coś śmiesznego.
Mm, jakiś baran do ciebie dzwoni. No, jakiś baran do ciebie dzwoni. No i musiałeś mnie tepnąć.
A co tam miałeś?
Ja, to, to co, wiesz, tą taką... Aha, ja też zaraz zginę, bo...
Lezę.
Dobra, żyję.
Boy, boy, boy.
Gdzie jest nasz pomocnik? Nie idź tam, ja idę po ten... A, w sumie chodź na walkę. Tepnij mnie.
Thank you. Piu, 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 piu.
Ile masz? Masz. Leczenie tu nie było.
<gasps> Boss. Jest boss fight.
Naprawdę?
No zobacz.
Boss? A to jest mini boss, nie boss.
Znaczy, no wiem, ale mini, mini.
To jest mini boss.
Bus.
Boost. To też jest jakiś mini boost.
Mini boost.
Jeszcze idziemy na walkę. A bo tam, bo tam na dole jest taki golem, który daje manę osiemdziesiąt.
Mini imbus. Ej, imbus. Mini imbus.
Pamiętasz?
A no, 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 no.
O, boss jakiś, taki większy, większy boss.
Dun, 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 dun. Ej, to już jest boss, to już jest boss.
Nie, ale nie, to jest mini boss.
No.
Bossy są takie, że pokazują się. Że są na piątej walce, a my jesteśmy na czwartej. Po tej walce będziemy mieć bossa. Nie?
Nice, nice, nice.
Masz leczonko? Lecz? Aha, ja leżę.
Lecę.
No nie!
Ja też. Nie!
Abyśmy mieli... No nie.
O, garden. Odblokowałem garden!
A już to dawno odblokowałam.
I safe. To zobaczymy sobie. Uuu, dziesięć tysięcy ty. Dobra, to ja sobie... Ej, kogo kupować właśnie? Ej, dawaj, może na tego Knighta najedziemy i co tu jest? Poczekaj, yy, jak to się to robiło? Tak i tak. No to tutaj są takie skinci. A nie, bo tu są takie...
To są skiny do tego Knighta.
A to są skiny! Aha, a jak się sobie kupić skina? No dobra, co kupujemy?
Ja sobie kupuję alchemika, nie. Elfa. Ja- Elf za dwanaście tysięcy jest.
A jak wygląda ten elf?
Elf. Tak.
Bie- zbieramy?
Nie wiem.
Dawaj tego! Tego, tego!
Tego?
Za cztery tysiące, no!
Asasina? No on też jest kok. Dobra, ja go biorę.
O cool, o cool.
Ja go zakładam, bo... Ej, on ma za zero, nice. Dobra, ja, ja, ja go ten...
Dobra, w tej części to będzie na tyle. Nagram...
Nie, jeszcze trochę.
Y...
Ile jest?
No nie, bo jest... Nie, bo ja nie mogę robić większych, znaczy, bo tu gigabajt leci.
A, dobra.
Więc nagramy drugą część, więc wpadajcie. Narka.